Cześć, witam Was w drugim odcinku z Danielem i z Fiatem 500X.
Cześć.
Dzisiaj ja pojadę za kierownicą, a troszeczkę wcielę się w postać, nazwijmy to klienta, kierowcy niezdecydowanego na gaz i popytam Daniela, o co najczęściej Wy widzowie pytacie i chociaż Daniel jest doradcą dla warsztatów, ale mam nadzieję, że tutaj sobie miło porozmawiamy o Daniela doświadczeniach z dziedziny montaży instalacji gazowych i obalania mitów z tym związanych. Także zapraszam do oglądania.
Zapraszam.
Daniel, dzisiaj ja siedzę za kierownicą, skrzynia biegów jest mi znana, nie ma tradycyjnego mechanizmu dźwigni hamulca ręcznego, więc w moich oczach to już jest pewien minus, ale porozmawiamy dzisiaj o instalacjach gazowych. Ty jesteś z wykształcenia elektronikiem i monter urządzeń elektronicznych.
Tak, monter urządzeń elektronicznych, dokładnie.
Pracowałeś również w Niemczech, montowałeś samochody i zaczynałeś oczywiście od wtrysków pośrednich.
Tak, tak było.
Powiedz mi, jakie samochody najczęściej zdarzało Ci się montować? Z jakimi najwięcej miałeś w karierze do czynienia?
Znaczy, no tutaj oczywiście grupa, jeśli chodzi o pośredni wtrysk, to grupa Volkswagena. Cały VAG, czyli Seat, Skoda, Volkswagen głównie samochody, które najczęściej były montowane.
A powiedz mi taką rzecz. Samochody dzisiaj dominują samochody turbodoładowane na wtrysku bezpośrednim. Oczywiście te pierwsze instalacje gazowe dawno, dawno temu to raczej były montaże do samochodów wolno ssących bez turbo, bo turbo to już powoduje pewne komplikacje, a wtrysk bezpośredni jeszcze potęguje te komplikacje.
To na samym początku było tak, że jak wyszła turbina i były nawet w pośrednim wtrysku, jak się pojawiały turbiny, to były problemy, bo źle podłączali podciśnienie po prostu w tych samochodach. Sama turbina nie jest przeszkodą do montażu instalacji gazowych i te samochody bardzo dobrze jeżdżą na gazie.
Czyli wracając do podciśnienia, no w samochodzie turbo pojawiają się nadciśnienia w kolektorze dolotowym i to sprawiało problem.
Tak, tak.
Dzisiaj, jeśli chodzi o elektronikę, mam na myśli systemy wtrysku bezpośredniego, mamy tutaj bardziej zawiłe tematy, jeśli chodzi o sterowanie. Przede wszystkim już dawka paliwa może być podana nie tylko na suwie ssania, ale i na suwie
Już samej pracy, tak.
sprężania, już na pracy nawet też, bo jeżeli chodzi o rozgrzewanie katalizatora, prawda? Ale to już tak głęboko nie będziemy wnikać. Ale co się zmieniło przy wtrysku bezpośrednim? Samochody na wtrysku bezpośrednim mają Są najczęściej o mniejszej pojemności, a mimo to mają dobry dół. Turbosprężarka już nie ładuje tak jak kiedyś, że samochód nie jechał, potem była ta turbodziura i jechał. W tej chwili to zupełnie inaczej działa, a i sama elektronika też powoduje, zresztą powoduje, chodzi mi o wtrysk bezpośredni, że dawka jest zależna nie tylko od czasu otwarcia wtryskiwacza, ale i od ciśnień.
Od ciśnienia to jest...
I to jest Twój chleb powszedni, to jest to, z czym jeździsz do warsztatów i permanentnie szkolisz warsztaty. Powiedz troszeczkę, tylko postaraj się tak w prostych dosyć słowach dla naszych widzów LPG Majstra, dla kierowców, na czym to polega w tej chwili Twoja praca.
Tak. No to tak jak wspomniałeś, to ten wtrysk pośredni dawkował sobie paliwo tylko czasem wtrysku. Przy wtrysku bezpośrednim już jest większa zależność, czyli mamy i czas wtrysku, i ciśnienie paliwa, które jest i tam nie jest wcale małe, bo to mamy od 14 bar ciśnienia do 300, więc ta dawka naprawdę jest bardzo mocno uzależniona od tego ciśnienia. No i moim zadaniem, moja praca polega na tym, żeby po prostu przeszkolić te warsztaty, żeby dobrze montowały instalacje i dobrze ją regulowały. To jest bardzo ważne, mieć taki zmysł tak naprawdę łączenia tych wszystkich zależnych od siebie, żeby ta dawka wpadła odpowiednia do komory spalania.
Mówiąc dobrze montowały, czyli prawidłowo trzeba się wpiąć całą tą wiązką gazową do systemu.
To już dzisiaj naprawdę nie jest taki aż straszny problem, sam montaż, jak to, że trzeba naprawdę poświęcić trochę czasu i nauczyć się samego montażu tego, znaczy uregulacji.
I powiedzmy od razu, że regulacja samochodu z wtryskiem bezpośrednim to nie jest godzina czy dwie i to nie jest sama autokalibracja, tylko to jest możliwie zasymulowanie wszystkich warunków jazdy, czyli silnik zimny, silnik ciepły, tak?
Oczywiście, że tak, bo tutaj też, tak jak dobrze wspomniałeś, zawsze było, a ile będzie trwał montaż? 3 godziny.
Mhm.
No przy wtrysku bezpośrednim naprawdę jest to trudne do osiągnięcia. Są samochody, które możemy zrobić szybko, wyregulować je bardzo sprawnie, bo nie mają żadnych dotrysków i samochody naprawdę przyjmują ten gaz bardzo łatwo. Są samochody trudniejsze, gdzie na sam montaż musimy poświęcić jeden dzień, ale na zestrojenie go odpowiednie, no to musimy czasami poświęcić następny dzień, więc tutaj ta cierpliwość użytkowników no, musi być zrozumiała.
No dobrze, to mam takie pytanie. Zostańmy teraz przy samochodach z wtryskiem bezpośrednim. Oczywiście Ty najczęściej w swojej praktyce spotykasz się z tymi trudnymi przypadkami, no bo jeżeli coś jest łatwe do zrobienia i warsztat sobie da radę, to Ciebie do tego nie woła, bo nie ma takiej potrzeby.
Zgadza się.
Więc czego się obawiasz, jeżeli jest jakiś samochód z wtryskiem bezpośrednim do montażu, to co rodzi w Tobie pewne obawy, że może się coś nie udać, jeśli chodzi o zestrojenie wszystkiego?
Znaczy generalnie jeśli Są trudne samochody do zestrojenia, są na przykład takie, które rozjeżdżają sobie czasy wtrysków, czyli każdy wtryskiwacz jak w dieslu ma swoje widełki pracy, maksymalną i minimalną wydajność. No i to są samochody trudne, bo tam przywrócenie adaptacji pierwotnej, one się bardzo szybko rozjeżdżają tymi cylindrami. Tam uzyskanie pierwotnych ustawień to tylko i wyłącznie jest podłączenie urządzenia zewnętrznego i powrót adaptacji do pierwotnych, czyli do takich, które wyjechały z serwisu.
Ale to już weszliśmy teraz w język taki warsztatowy, a tego chciałem uniknąć, bo chciałem Cię pociągnąć na temat, żebyś wymienił konkretnie jakieś, nie wiem, marki, modele samochodów, nie wiem, strzelam, samochody francuskie.
Znaczy akurat francuskie to nie są proste samochody. Może bardziej tutaj Fordy. Fordy są prostymi samochodami, bardzo, bardzo szybko przyjmują ten gaz, jest szybka regulacja. Czyli Tak, wszystkie.
Wszystkie EcoBoosty. Twój brat choćby, również doradca techniczny, jeździ na co dzień Fiestą EcoBoost trzycylindrową, tak.
Tak, chyba litrową też, tak. Jeździ, bardzo szybko przyjmuje. Dwulitrowy EcoBoost 1.5, tak.
1.5.
Tych dwulitrówek to naprawdę się tego bardzo dużo nagazowało w naszym kraju. Jeden z bardziej popularniejszych silników tak naprawdę w zeszłym roku. No na pewno jest to Volkswagen starszy oczywiście, bo nowsze mają właśnie te adaptacje wtryskiwaczy benzynowych.
Stare silniki, tylko mówię stare silniki FSI z lat 2000, chyba 2005, 2006 są wredne raczej do montażu.
Tak, znaczy to w ogóle jest początek tego jakby wejścia wtrysku bezpośredniego na rynek. I tutaj tak naprawdę widać było, że producenci się tego uczą. Uczą się, zmieniają, doszli już do pewnego pułapu gdzieś tam w 10., 11 roku i to już tak się ustabilizowało i jeżdżą
Z tego, co tu obserwuję w naszym warsztacie, tym naszym fabrycznym, to bardzo często się pojawiają na przykład Fordy Mondeo, Fordy Kuga, ale pojawiają się też koreańskie auta typu Hyundai Tucson, te GDI.
samochody. Tak. To generalnie rzecz biorąc, to nie są takie, znaczy nie trafiłem do samochodu, który naprawdę był trudny i nie dało się z nim nic zrobić. Do każdego samochodu trzeba mieć po prostu zacięcie, no i trzeba posiedzieć przy nim czasami trzy, czasami cztery.
No, zacięcie i wiedzę. No, my mamy ten plus, że mamy naszych inżynierów z DBR-u i zawsze służą pomocą.
Tak.
Mamy regularne szkolenia. Poza tym no, zbieramy szereg praktycznych też informacji, no ty w szczególności, tak? Ty czy ty, czy inni nasi koledzy.
A jakiś taki samochód, który ci wyjątkowy w twojej karierze gazowania, który ci utkwił w pamięci? No, mam na myśli nie to, że ci utkwił w postaci, że zły samochód, tylko jakiś taki szczególny, nie wiem, jakiś mocny silnik, taki niepospolity, o, w ten sposób.
No to W12. Ale to na pośrednim wtrysku.
W12? Aha.
Audi A8, tak. Przyjemny samochód do jazdy.
No na pewno. Właśnie jedziemy do Silesii Cars, bo tam będziemy takie Audi filmować, pokazywać. No ja najmocniejszym autem, jakim jeździłem, to jeździłem V8. Nigdy nie jeździłem W12, więc chociaż to już jest wielki i ciężki, ciężki samochód.
Tak, naprawdę jest i ciężki montaż.
Ciężki montaż,
Mało miejsca pod maską, powkładać, zmieścić to wszystko, to troszeczkę trzeba posiedzieć, czasu poświęcić na taki montaż.
bo jest takie kryterium montażu. Pierwsze, co się nam rzuci w oczy po otwarciu maski, to widzimy, czy przedział komory silnika pozwala nam na stosunkowo łatwą zabudowę dodatkowych elementów, które niestety musimy zamontować, czy nie. Jeżeli nie, no to jest jakby pierwsza taka jakby fizyczna przeszkoda, gdzie montażysta musi się mocno napracować, żeby jakoś mądrze te elementy nasze rozmieścić.
Zgadza się. Czasami chowają w nadkola, bo nie ma miejsca w komorze samej silnika, więc trzeba iść do nadkola, chować te reduktory. Nie są to proste samochody do montażu.
Start-stop się nam włączył.
Tak, to jest urządzenie, które
Moglibyśmy, myślę, jeszcze długo, długo, długo rozmawiać. Ja tylko powiem tak, że Daniel w czwartki zawsze, a czasami w piątki, tak to jest, w zależności kiedy prowadzi szkolenie i gdzie, jest dostępny na naszej stronie na infolinii.
w zależności kiedy szkolenie prowadzę i gdzie,
W czwartki, jak się dodzwonicie, to duża szansa, że będziecie mogli rozmawiać z Danielem.
ze mną.
Jeżeli macie jakiś samochód i jesteście z terenów, bo powiedzmy, Daniel, teraz jakie tereny do Ciebie należą w Polsce.
Do mnie tak naprawdę należy cała ściana wschodnia, jeśli chodzi o dział techniczny, czyli podlaskie, warmińsko-mazurskie, mazowieckie, lubelskie.
Czyli jeżeli ktoś w tych rejonach mieszka, ma pewne opory, chciałby podłączyć gaz do swojego samochodu, nie jest pewien, chciałby się dowiedzieć, do jakiego go pokierujesz warsztatu, co mu doradzisz, to najlepiej jakby zadzwonił w czwartek i wtedy bezpośrednio z Tobą się może połączyć.
Nie jest pewny, nie jest pewny. Tak, i wtedy oczywiście
Numer telefonu jest dostępny na naszej stronie kme.eu.
zgadza się.
Także macie tutaj bezpośrednio człowieka z waszego terenu, jest nim Daniel. Polecam go serdecznie, jest miły, sympatyczny, wykształcony, więc czego chcieć więcej. Tacy u nas ludzie pracują.
Tak.
No, <laughs> bardzo proszę.
Dziękuję.
Żegnamy się tradycyjnym na gazie. Cześć. Hej.
Cześć. Zapraszam.